Dzień dobry Państwu. No niestety znowu chałupniczo nagrywamy torebkę, ale sądząc po liczbie osób, które zajrzały do jej środka i ich opiniach, nie jest najgorzej. Wszyscy wszystko wiedzieli, powiedział były prezes Narodowego Banku Polskiego Marek Belka, znajomy Jennifer Lopez. Nie wiem, czy Państwo pamiętają jego zeznania przed Komisją Konstytucyjną, która wyjaśniała sprawę prywatyzacji P Z U. To właśnie tam oznajmił, że zna tę piękną latynoamerykańską aktorkę i piosenkarkę. Ale prezes Belka przed komisją powiedział, że wszyscy wiedzieli, że to był przekręt, że tylko analfabeta mógłby się na to nabrać. No i trochę postawił w dziwnej sytuacji dziewiętnaście tysięcy osób poszkodowanych przez firmę Amber Gold, które straciły swoje pieniądze, a byli wśród nich ludzie, którzy oszczędności całego swojego życia zanieśli do Amber Gold. Ale nie tylko tacy prosty, <laughs> prości zjadacze chleba, ale także przedsiębiorcy, dziennikarze, prawnicy. Wszyscy uwierzyli w to, że jest to firma poważna, mająca swoją siedzibę w centrum Gdańska, firma, która wydaje dużo pieniędzy na reklamę, jej ogłoszenia ukazują się w największych dziennikach ogólnopolskich, a prezydent miasta jak burłak nad Wołgą ciągnie na linię samolot linii lotniczych, które również do Amber Gold należały. Jeden z przedsiębiorców, który, który ulokował swoje pieniądze w Amber Gold, powiedział, że się zdenerwował, bo państwo zlikwidowało jednodniowe lokaty, które pozwalały uniknąć podatku Belki, no więc wziął i zaniósł swoje pieniądze na lokaty do Amber Gold. Można powiedzieć, że pośrednio prezes Belka się przyczynił do jego straty. Ale inny z kolei stwierdził, że wszystko posprawdzał, a nawet w internecie przeczytał, że prokuratura dwa razy umorzyła śledztwo w sprawie Amber Gold, więc dlaczego miałby nie wierzyć, że jest to poważna firma. W czasie tej słynnej kolacji, czy też obiadu premiera Belki z ówczesnym ministrem spraw wewnętrznych Bartłomiejem Sienkiewiczem przy Mlecznej Jagnięcinie usłyszeliśmy z ust ówczesnego ministra spraw wewnętrznych, że Polska to jest państwo teoretyczne. No i tak, proszę Państwa, okazało się, że teoretyczni prokuratorzy prowadzą teoretyczne śledztwa, które są teoretycznie umarzane, teoretyczni sędziowie prowadzą teoretyczne rozprawy, które też niczego nie wnoszą. Urząd Skarbowy teoretycznie się nie zajmuje teoretycznymi podejrzeniami w stosunku do tej firmy i tylko z tego wszystkiego były prawdziwe pieniądze ludzi, którzy je stracili. Ale jak już jesteśmy przy nagraniach ze słynnej restauracji Sowa i Przyjaciele, to przypomnijmy sobie powiedzenie pani wicepremier Bieńkowskiej, że za sześć tysięcy złotych pracują tylko złodzieje albo idioci. Usiłował ją przebić były komendant policji, który na wiecu K O D u rwał szaty nad tym, że będzie musiał żyć na dwa tysiące, za dwa tysiące złotych i że za to się przeżyć nie da. Ale przebiła go prezes Najwyższego Sądu, pani Małgorzata Gersdorf, która oznajmiła, że dziesięć tysięcy brutto, które zarabiają sędziowie, to pozwala na dobre życie, ale tylko na prowincji. No i trochę się uspokoiłam, bo jeżeli sędziowie zarabiają dziesięć tysięcy złotych, to znaczy, że nie ma wśród nich ani złodziei, ani idiotów, według definicji pani wicepremier Bieńkowskiej. No może są tylko kleptomani, ale to jest choroba i należy tylko tym ludziom współczuć. I jeszcze tacy, którzy cierpią na amnezję, a szczególne jej objawy mają miejsce przed komisją śledczą. Odnoszę takie wrażenie, że pani sędzia Gersdorf chce zająć opuszczone w przestrzeni publicznej miejsce przez pana prezesa, byłego prezesa Trybunału Konstytucyjnego Rzeplińskiego i broni interesów tej wyjątkowej kasty ludzi, a szczególnie tej kasty w kaście, bo te dziesięć tysięcy brutto to zarabiają urobieni po łokcie sędziowie sądów pewnie okręgowych, nie wiem czy rejonowych. Natomiast ta kasta w kaście, która jest współautorem podręczników, która wykłada na prestiżowych uczelniach i również na różnych kursach, na pewno tyle nie zarabia, a znacznie więcej. Nie dziwi zatem ta obawa przed ujawnieniem oświadczeń majątkowych. Posługuję się dzisiaj, proszę Państwa, troszeczkę ściągawką, dlatego że tematów dużo i chciałabym, i chciałabym, żeby nic nam nie umknęło, a to takie nagrywanie chałupnicze sprawia, że nie bardzo mogę podmontować ten tekst i te wszystkie moje takie jakieś zapomnienia czy zająknięcia by Państwo widzieli. No więc proszę tę ściągawkę wyba- wybaczyć. Wybraliśmy w narodowym głosowaniu narodowe czytanie, kolejne, czyli Wesele Stanisława Wyspiańskiego. Będziemy to czytać we wrześniu w całej Polsce, ale w tym samym czasie, kiedy dokonano tego wyboru, sławna się stała inna sztuka Stanisława Wyspiańskiego pod tytułem Klątwa. Zbyt wiele zostało powiedziane i napisane o tym przedstawieniu. Nie chciałabym tutaj dołączać do grona ludzi, którzy nie widzieli przedstawienia i o nim mówią, ale z tego, co przeczytałam, wyrobiłam sobie jakieś zdanie na ten temat i muszę Państwu powiedzieć, że taką najbardziej wstrząsającą recenzją, jaką przeczytałam, był tekst Piotra Zaremby, a z tego tekstu jedno zdanie. Pan Piotr Zaremba napisał: to jest spektakl złych ludzi dla złych ludzi. Ja rozumiem, że w sztuce skandal i prowokacja jest czymś normalnym. Pamiętam te czasy, kiedy skandalem było gdy na deski Teatru Narodowego wjechała balladyna na motocyklu, akordian siedział na drabinie i wygłaszał na niej swój słynny monolog. No ale to były skandale z dawnych, zamierzchłych czasów. Postęp idzie do przodu i trzeba naprawdę wstrząsnąć widownią. Może się to komuś podobać albo nie. Mnie się akurat nie podoba, natomiast nie będę już więcej o tym mówiła, dlatego że okazało się, że to całe zamieszanie dobrze zrobiło owemu przedsięwzięciu. Nic tak dobrze się nie sprzedaje jak skandal. Wyliczono, że te wszystkie artykuły, które ukazały się w prasie, w mediach elektronicznych, ponad chyba pięć tysięcy, przekładają się na sumę dziesięciu ponad milionów kosztów reklamowych, czyli ty, tyle menadżerowie Teatru Warszawskiego musieliby wydać, żeby w takiej skali tę sztukę zareklamować. Ale proszę Państwa, drugiego września rozpocznie się kolejne narodowe czytanie w całej Polsce i w całej Polsce zabrzmią słowa z arcydramatu narodowego Stanisława Wyspiańskiego pod tytułem Wesele, a między tymi słowami również te kierowane przez Stańczyka do dziennikarza, które brzmią następująco. Ale świętości nie szargać, bo trzeba by święte były. Ale świętości nie szargać, to boli. I pomyśleć, że te słowa Wyspiańskiego zostały wykorzystane przeciwko niemu samemu w przedstawieniu Klątwa Teatru Powszechnego. Sejm odrzucił projekt, noweliz- odrzucił projekt ustawy o legalizacji marihuany leczniczej, zwanej testamentem Tomasza Kality, bo to on walczył do ostatnich chwil swojego życia o to, aby marihuana lecznicza została w Polsce zalegalizowana, żeby przyniosła ulgę w cierpieniu chorym takim jak on. Nie mogę zrozumieć, dlaczego morfina jest legalnym i dostępnym środkiem w Polsce, a marihuana nie może być. Notabene Sejm odrzucił ten projekt nowelizacji po negatywnej opinii ministra zdrowia. Nie mogę zrozumieć także, dlaczego do dzisiejszego dnia minister zdrowia nie przedstawił dobrego planu reformy służby zdrowia. Takiej reformy, która by w końcu sprzyjała pacjentom, a nie tym wszystkim, którzy wokół służby zdrowia się kręcą albo w niej pracują. Nie mogę zrozumieć, dlaczego minister zdrowia wytacza kolejną ideologiczną bitwę, każąc sprzedawać pigułkę po na receptę. I to w przededniu ósmego marca, na który to dzień środowiska feministyczne kobiece zapowiedziały w całym kraju demonstracje i protesty. Nie mogę zrozumieć, dlaczego minister zdrowia, będąc urzędnikiem państwowym, opowiada o swoich prywatnych poglądach, o swojej klauzuli sumienia, Może to nieść domniemanie, że w swoich urzędniczych decyzjach, państwowych decyzjach kieruje się jednak tymi prywatnymi przekonaniami, przekonaniami, a to chyba nie jest dobre w stosunku do urzędnika państwowego, który ma reprezentować interesy nas wszystkich, a nie tylko swoje, swoje poglądy, czy też swój światopogląd. I nie mogę zrozumieć, jak ktoś taki jak Konstanty Radziwiłł jest ministrem zdrowia. I mam nadzieję, że w końcu rządzący zrozumieją, iż lekarz na czele tego resortu jest gwarantem, iż żadna reforma, dobra reforma dla pacjentów nie zostanie wprowadzona. Dowiedziałam się właśnie, że kobieta, tak samo jak bydło, została przez mężczyznę udomowiona w okresie neolitu. Muszę to Państwu przeczytać, bo nie jestem w stanie powtórzyć tego bełkotu wykonanego przez pewną pisarkę. Otóż pani ta twierdzi, że do dzisiaj, w związku z tym udomowieniem kobiety tak jak bydłem, jak bydła, jest ona traktowana jak przedmiot, który y, musi dobrze wyglądać. I w związku z tym, że ja chcę być traktowana jak przedmiot, to farbuję włosy. Farbuję włosy po to, żeby malując głowę, zamalować problemy, które mam. Pani mówi tak, są kobiety, które nie mają zębów, z petem, z butelką pod sklepem stoją, ale są zadbane, bo mają włosy pofarbowane. I co to jest w mniemaniu tej pani? To jest bardzo katolickie. To fasada, dzwonnica odszykowana, dzwoni, ogłasza, że wszystko jest dobrze. No, zbliża się ósmego marca. Kobiety będą demonstrować. Niektóre feministki zwalczające te święto od lat właśnie w czasie tego święta bardzo się uaktywnią, a także przed. Niektóre pseudocelebrytki, dawno zapomniane, postanowiły sobie o sobie przypomnieć, udzielając różnych wywiadów. Także ta pani, pani pisarka podzieliła się swoimi feministycznymi przemyśleniami w pewnym feministycznym magazynie. I mam taką refleksję. Ktoś kiedyś powiedział, że feministki nienawidzą mężczyzn, a chcą nimi być. Ja dodam od siebie, że kobiety też nienawidzą. Jeszcze chciałam Państwu opowiedzieć o takiej historii związanej z Kazimierzem Marcinkiewiczem, ale to się właściwie nadaje do pereł przed wieprze. I zaraz tutaj te perły sobie wyciągniemy. O tak. Otóż pan premier Marcinkiewicz w związku z takim dużym zamieszaniem, bo jego była żona Izabel wydała książkę, więc pan premier Marcinkiewicz postanowił się trochę przypomnieć opinii publicznej, udziela się medialnie i udzielił dużego wywiadu pewnej gazecie i w tym wywiadzie podzielił się swoimi wspomnieniami z okresu, kiedy był premierem, ale w odniesieniu do tego, co się teraz dzieje. Otóż pan premier Marcinkiewicz powiedział, że Beata Szydło jest zupełnie niesamodzielna, że ona tego rządu nie stworzyła, że decyzje zamiast być podejmowane w Alejach Ujazdowskich to są podejmowane w, na, Marszał- na Nowogrodzkiej i yy, powiedział, że on to chociaż połowę rządu mógł sam sobie <laughs> wybrać, a do prezesa Kaczyńskiego to jeździł tylko raz w tygodniu na godzinę. A jak czegoś nie mógł z prezesem Kaczyńskim załatwić, to wtedy yy, jeździł do pana Lecha Kaczyńskiego i już wspólnie usiłowali prezesa urobić. No, fajna samodzielność. Dziękuję Państwu, do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że już może z lepszą torebką.